Witam was, ja jestem GentleSpy kropka p l, a to będzie mój pierwszy odcinek z gry Hide and Seek. No to możemy zacząć. Z tego co widzę, jesteśmy blokiem wełny. Trzeba będzie się w coś wcielić. Jeżeli ktoś nie wie, gra polega na tym, że albo jest się seekerem, albo hiderem. Hider. Yy, trzeba znaleźć miejsce i się schować i wytrzymać określony czas. A seekerem znaleźć wszystkich pozostałych, którzy właśnie się chowają. I my jesteśmy takim biegającym bloczkiem wełny. Tutaj jest to niezauważalne, ale seeker to widzi. I ja nie wiem, gdzie się schować, bo nigdzie na tej mapie nie ma bloków wełny. Tam właśnie był seeker. A na jednym z łatwiejszych ten po prostu sposobów, żeby przed nim uciec, jest po prostu bieganie. Postaram się ich tutaj tak trochę. Jest tam coś z wełny. Wełna? Nie. Nie ma nigdzie na miejsca dla wełny, żeby mogła się gdzieś schować. Może tutaj? Tutaj się na razie schowamy. Ten pasek na dole robi, że się stajemy stałym blokiem. I teraz właśnie jesteśmy tutaj. Ale żeby nie było nudno, to trochę pobiegam. Tutaj jest inny gracz. Tak właśnie wygląda blok przemieszczający się.
I zakop się.
I tutaj spróbuję się na razie schować. Nic nie widać. Niestety zginąłem i teraz właśnie po zginięciu zamieniamy się w Seekera. Seeker jest wyposażony w żelazną zbroję, kamienny mieczyk oraz łuk na nieskończoność jeden.
Ja się tutaj postaram wszystkie pokoje przeszukać. Najlepiej po prostu jest bić w co popadnie, bo wtedy ze stałego bloku się zamienia w normalny. Nie mam pojęcia, czym mogą być. Ale tutaj jest trochę tego za dużo. Jest gdzieś tam piecyk? Nie ma piecyka. Tutaj jak wcześniej byłem, to wydawało mi się, że kogoś widziałem. Nie, nie ma. Nie ma. To idę przeszukać inne pokoje. Hmm, dalej nic. No, właśnie udało nam się znaleźć jednego gracza, który się schował w stole. I mogą też być właśnie doniczkami. To jest najlepsze, w co można się zamienić. Dobrze, nie ma nikogo. Biegniemy dalej szukać. Cała gra ogólnie, z tego co widziałem na tym serwerze akurat y, trwa dziesięć minut. Serwer zos-, oczywiście zostanie podany w opisie. W przyszłych odcinkach y, pewnie będę grać na także innych serwerach oczywiście. Tutaj może ktoś być. Bo widziałem, że też drewnami właśnie byli tu. Trzeba posprawdzać tutaj, tak wszystko jest w jednym miejscu, to tutaj się mogłem schować wcześniej. Ile osób zostało? Szukających, chowających. Jedna osoba została. Chyba wygra. Pewnie jest doniczką albo coś w tym stylu. Albo deską. Tutaj byliśmy. To musi być w budynku w takim razie. Bądź w fontannie. Jak to się niektórzy lubią chować. Nie ma. Hmm.
Workbench, workbench. To szukamy od teraz workbenchów, wszystkich bijemy. On chyba powinien być na zewnątrz albo na wyższym piętrze. Ja się przeniosę na wyższe piętro i sprawdzam. Nie. <clears throat> Przepraszam, ale mam lekką chrypę. Nie mam. Tutaj nie może być. Chyba że nas oszukuje i właśnie tym workbenchem nie jest. Dobra, jest na dworze. Przynajmniej jakaś podpowiedź. Albo w tym pokoju. Nie. O! Udało się go znaleźć. Dwie minuty przed końcem gry. Widać, ktoś musiał z innych seekerów na niego natrafić. No to dziękuję za uwagę i się z wami żegnam. Z wami był GentleSpy kropka p l i cześć!